Herzlich willkommen in der Solarzellenproduktion der SolarWorld in Freiberg.
Serdecznie witamy w fabryce produkującej ogniwa fotowoltaiczne SolarWorld we Freibergu.
Hier entstehen in einem vollautomatisierten Prozess aus multikristallinen Silizium-Wafern Solarzellen.
Tutaj z wykorzystaniem w pełni zautomatyzowanej linii produkcyjnej powstają z wafli krzemowych ogniwa fotowoltaiczne. Sprawdzone i wyczyszczone wafle krzemowe trafiają na początek linii produkcyjnej.
Geprüft und gereinigt treffen unsere Silizium-Wafer in der Zellproduktion ein.
W sterylnych pomieszczeniach podlegają one dalszemu procesowi oczyszczania.
Unter Reinraumbedingungen durchlaufen sie weitere Reinigungsbäder.
Nawet najmniejsze zanieczyszczenia powstałe po cięciu bloków krzemowych na wafle zostają usunięte.
Letzte Sägereste, die während des Drahtsägeverfahrens entstanden sind, werden hierbei entfernt.
Ponadto z wykorzystaniem różnych substancji chemicznych następuje dalsze oczyszczanie powierzchni wafli solarnych.
Zudem ätzen verschiedene Chemikalien die Oberfläche der Wafer an. Ein Produktionsschritt, bei dem Fachleute vom Texturieren sprechen.
Ten proces fachowcy nazywają teksturowaniem.
Ein Blick auf den Wafer mit zehntausendfacher Vergrößerung zeigt, wie sich die Oberflächenstruktur verändert.
Dziesięciotysięczne powiększenie struktury wafla solarnego pokazuje, w jaki sposób jego struktura uległa zmianie. Powstają niezliczone wgłębienia, które zwiększają powierzchnię przyszłego ogniwa słonecznego.
Unzählige grübchenähnliche Vertiefungen sind zu erkennen, die der künftigen Solarzelle eine größere Oberfläche verleihen und so ungewollte Lichtreflexionen verhindern.
Tym sposobem redukują niepożądane refleksje, dzięki czemu ogniwo może absorbować więcej energii słonecznej i produkować więcej energii.
Die Zelle kann so mehr Sonnenlicht aufnehmen, mehr elektrische Energie erzeugen.
Zanim jednak dojdzie do tego momentu, nasze wafle czeka jeszcze wiele etapów produkcji.
Doch bevor es soweit ist, durchlaufen unsere Wafer noch zahlreiche Bearbeitungsschritte.
Jeden z najważniejszych to napylenie powłoki fosforu.
Der vielleicht wichtigste, die Phosphordiffusion. In Zweiergruppen aneinanderliegend, quasi Rückseite an Rückseite, führt die Reise in einen Rohrofen.
Wisząc parami tyłem do siebie, wafle wkładane są do specjalnego pieca. Tutaj w temperaturze osiemset stopni Celsjusza poddawane są napyleniu fosforem.
Hier werden die Wafer bei über achthundert Grad Celsius mit Phosphorgas verströmt.
Na wolnych powierzchniach następuje osadzanie się gazu.
An der freiliegenden Oberfläche kann sich das Gas niederschlagen.
Wnika on w wafle i stwarza dwie powłoki o różnych potencjałach, których powstanie bazuje już na budowie atomu.
Es dringt in den Wafer ein und bildet zwei unterschiedlich geladene Schichten, deren Ursache im Atomaufbau liegt.
Materiałem podstawowym jest krzem, który już podczas krystalizacji wiąże się z atomami boru.
Ausgangsmaterial ist Silizium, das bereits während der Kristallisation mit Boratomen vermengt wurde.
Bor posiada trzy elektrony o jeden mniej niż krzem.
Bor deshalb, weil es drei Außenelektronen, eines weniger als Silizium besitzt.
Tym sposobem w strukturze atomowej powstaje pozytywnie naładowana dziura.
So entsteht im Atomverbund positiv geladenes Loch.
Inaczej jest z atomami fosforu, które posiadają pięć elektronów, o jeden elektron więcej niż krzem.
Anders die eindiffundierten Phosphoratome. Sie besitzen fünf Außenelektronen und damit ein negativ geladenes Elektron mehr als Silizium.
W wyniku różnic ilości elektronów, negatywne elektrony i pozytywne dziury dążą do wyrównania potencjałów.
Die Folge: zwei unterschiedliche Ladungsträger, negative Elektronen und positive Löcher. Sie streben nach einem Potentialausgleich, ganz nach dem Motto: Gegensätze ziehen sich an.
Zgodnie z zasadą, że przeciwieństwa przyciągają się do siebie.
So richtig in Schwung kommt die Bewegung freier Ladungsträger allerdings erst, wenn die Sonne ihre Strahlen schickt.
Proces poruszania się elektronów jest intensywniejszy, kiedy słońce wysyła swoje promienie.
Dann schießen die Photonen mit ihrer Energie Ladungsträger in großer Zahl geradezu aus ihren Bindungen.
Fotony padające na ogniwo rozbijają wiązania i powodują przepływ elektronów. Po obu stronach płytki krzemowej powstają odwrotnie naładowane pola elektryczne, których potencjał nieustannie wzrasta.
So entsteht zwischen einer positiv und einer negativ geladenen Schicht ein Spannungsfeld, aus dem Ladungsträger geradezu fliehen, wodurch der Potentialunterschied Weiter steigt.
Po nałożeniu na ogniwo słoneczne kontaktów, elektrony wybierają drogę najmniejszego oporu, powodując przepływ energii elektrycznej.
Legt man dann Kontakte an, nehmen die Ladungsträger den Weg des geringsten Widerstandes und es kommt zum Fluss von elektrischem Strom. Das photovoltaische Prinzip, die Wirkungsweise der Solarzelle.
Podstawą fotowoltaiki jest powyższe zjawisko nazywane efektem fotowoltaicznym.
Eine reichliche Stunde dauert der Umbauprozess vom positiv dotierten zum leitfähigen Wafer, einem elektrischen Bauelement, das einmal Lichtenergie in elektrischen Strom wandeln kann.
Proces przekształcania wafla do wafla posiadającego umiejętność przekazywania energii elektrycznej trwa ponad godzinę. Powstały produkt jest już elementem, który przetwarza energię słoneczną w energię elektryczną. Zanim jednak będziemy mogli wykorzystać to zjawisko, nasz element musi przejść dalsze procesy produkcyjne.
Doch bevor man diesen Effekt wirklich nutzen kann, sind weitere Produktionsschritte nötig.
Wszystko jest ponownie czyszczone i wytrawiane pod pełną kontrolą najlepszych fachowców.
Wieder wird gereinigt und geätzt, alles unter der gewissenhaften Kontrolle unserer Mitarbeiter. Die null Komma zwei Millimeter dünne Zelle schwimmt in einem Säurebad, das nur die Unterseite und die Kanten benetzt.
Tutaj nasze ogniwo o grubości zero przecinek dwa milimetra przechodzi kolejne kąpiele kwasowe, które wytrawiają dolną część ogniwa oraz jego brzegi.
Der Effekt: Die positive Seite unten wird von der negativen Seite oben elektrisch isoliert.
Efektem tego jest elektryczne odizolowanie dolnej, pozytywnej części ogniwa od części górnej z ładunkiem negatywnym.
In einer weiteren Plasmakammer erhält die Solarzelle ihre typische Farbe.
W następnym kroku w specjalnej komorze plazmowej nasza płytka nabiera odpowiedniego koloru.
Die blaue Oberfläche reduziert optische Verluste, indem sie ungewollte Reflexionen verhindert.
Niebieski kolor redukuje straty optyczne, hamując niekorzystne refleksje.
Eine höhere Lichteinstrahlung in die Zelle und damit mehr Strom aus der Zelle sind das gewünschte Ergebnis.
Zwiększa również absorpcję promieniowania, co przekłada się na wyższą produkcję energii, uzyskując nasz oczekiwany wynik. Aby nasza energia elektryczna mogła opuścić ogniwo, potrzebujemy jeszcze odpowiednie kontakty.
Damit der elektrische Strom aber auch tatsächlich von der Zelle abgenommen werden kann, braucht sie noch Kontakte.
Metodą sitodruku na tylną część nanoszone są na płytkę specjalne druciki oraz na część przednią cieniutkie druciki kontaktowe.
Siebdruckmaschinen tragen dafür eine Kontaktfläche mit Lötstreifen auf der Rückseite auf und anschließend die dünnen Kontaktfinger auf der Vorderseite.
W wysokich temperaturach druciki kontaktowe wpalane są w płytkę.
Hochleistungsöfen brennen die Kontakte schließlich in das Silizium ein. Die Solarzelle ist jetzt mit ihren Stromabnehmern fest verbunden.
Ogniwo tym sposobem zostaje połączone z drucikami kontaktowymi na stałe. Z wafla krzemowego powstało tym sposobem funkcjonalne ogniwo słoneczne.
Aus einem Silizium-Wafer ist eine leitfähige Solarzelle entstanden. Sensoren überprüfen sie nochmals auf mögliche Bruchstellen, Risse oder andere Unregelmäßigkeiten.
Różnego rodzaju urządzenia pomiarowe kontrolują ogniwo pod kątem ewentualnych nieprawidłowości, pęknięć, zarysowań i tym podobnym.
Weitere Messverfahren untersuchen die Zelle auf ihre Leistung und andere elektrische Eigenschaften.
Kolejną procedurą kontroli jest testowanie ogniwa pod kątem sprawności i właściwości elektrycznych.
Der bekannteste Parameter in diesem Zusammenhang ist der Wirkungsgrad.
Kluczowym parametrem związanym z kontrolą jest sprawność. Ta kontrola sprawności informuje nas, ile energii produkuje ogniwo przy sztucznym nasłonecznieniu równym tysiąca watów.
Er gibt an, wie viel elektrische Energie die Zelle bei Bestrahlung mit tausend Watt künstlichen Sonnenlichts produzieren kann.
W zależności od wyników tych badań ogniwa sortowane są na trzydzieści dwie klasy.
Je nach Testergebnis sortiert der Klassierer die Zellen in bis zu zweiunddreißig Güteklassen.
Nieodzownym krokiem jest końcowa kontrola jakości.
Unverzichtbar die finale Qualitätskontrolle.
Do tej pory cały proces kontroli odbywał się automatycznie.
Wurden bislang alle Parameter maschinell geprüft, wachen hier erfahrene Mitarbeiter über unsere Produkte.
Jednak końcowy etap kontroli odbywa się z wykorzystaniem naszych wykwalifikowanych pracowników.
Erst wenn eine Solarzelle unsere strengen Standards erfolgreich durchlaufen hat, verdient sie das Siegel unserer Experten.
Dopiero gdy nasze ogniwo przejdzie przez wszystkie surowe etapy kontroli, zasłuży na dopuszczenie przez naszych ekspertów.
W ten sposób produkuje się we Freibergu jeden megawat ogniw dziennie.
Auf diese Weise produziert die Deutsche Cell in Freiberg rund ein Megawatt Solarzellen am Tag.
Jest to ilość, która może zaspokoić potrzeby dwustu pięćdziesięciu domków jednorodzinnych.
Eine Menge, mit der zweihundertfünfzig Häuser mit Strom versorgt werden können. Schneller, energie- und kosteneffizienter kann die Herstellung von Silizium-Solarzellen kaum sein.
Tak optymalną i efektywną produkcję modułów fotowoltaicznych aż trudno sobie wyobrazić.
Dafür steht SolarWorld, denn mit uns wird Sonne Strom.
SolarWorld. Produkuj z nami prąd.